Hej, hej, witam was w kolejnym odcinku z G4 Skinsa oczywiście. Ze mną dzisiaj na batelkach będzie Damian z Tomkiem. No i co? I musimy sobie wylosować chyba jakiegoś skinka na giveawaya, żeby jakiś szczęściarz mógł sobie coś wygrać. Ja sobie dam... Zrobimy tak, że teraz zrobimy trochę droższego skina i droższego skina po prostu jednego. I myślę, co by tutaj dać. I myślałam właśnie nad kosą, bo kosy jeszcze nie mieliście. Kosy jeszcze nie mieliście i widzę, że jest... Widzę, że tam jest Bowie. Tam jest Bowie, tu jest Lorka, ale ona jest BS. To Falchion też jest BS. Dobra. Guty nie za bardzo mi się podobają. Dobra, wezmę tego Bowie Knife'a Damascus Steel. Ja sobie go wypłacę. Oczywiście przypominam, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w giveawayu, czyli like, komentarz i publiczne subskrypcje i oczywiście trade link w opisie działający, bo zdarzają się ancemony, które nie mają działających trade linków i potem jest problem, bo to też trzeba losować kolejnego zwycięzcę, dlatego pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważne. Dobra, Miskin idzie. Oczywiście przypominam o otwieraniu dziennego bonusu. Co 24 godziny otworzymy sobie i zobaczymy, co tutaj wyleci. Mi przyszła już oferta ze skinkiem. O, dodatkowa skrzyneczka. I oczywiście klikać proszę w skrzynie bonusowe. Możecie sobie otwierać za dość zdobyte doświadczenie na stronie. I co dzisiaj? MK. Klasyczek, ale 450 zł do przodu. Oczywiście przypomnienie z metodami płatności klasyczne, czyli Blik, przelewy, Visa, możecie SMS-ami, możecie PayPalem, możecie płacić skinami. Tutaj jest do wyboru, do koloru i oczywiście w tym miejscu milutko będzie jak kod TOKIOX. Także wpadajcie na stronę, my lecimy z batlami. No, czyli tak jak mówiłam, ze mną jest Damian i Tomek. Witamy.
Cześć.
Hejka, hejka.
No i jak nam prowadzącego przystało, coś tu na szponce. Mało Lego.
No. A robimy taki układ, że kto...
Tak, czyli zróbmy tak, że kto wygrywa, robi battle.
Aha.
A.
Czyli idziemy tym tokiem myślenia, co ostatnio na odcinku Damiana.
Dobra, dobra. Spokojnie, Tomek. Ona dzisiaj żadnego batla nie zrobi, oprócz tego.
Mhm, a zobacz, jak się cieszy, zobacz, jak się cieszy.
No da się cieszy, bo co?
Cieszę się, cieszę się, cieszę się, dobra. To na początek taka rozgrzeweczka, myślę. Rozgrzejemy trochę skrzynię.
No. Za 15.
Nie, gdzie?
Coś tutaj za 2,5.
Tomek, ona się cieszy, bo ona myśli, że będzie battle robić, tak jak ostatnio cały czas.
<laughs> No tak, tak.
No, żebyście się nie zdziwili, żebyście się nie zdziwili.
A żebyś ty się nie zdziwiła.
Proszę.
Zobaczysz.
Proszę bardzo.
Podsiadł dwójaczka.
Rozgrzewkowe, takie.
Takie o.
Na rozpoczęcie.
Takie spokojniaczki, takie spokojniaczki.
Na rozpoczęcie.
Nie, no zobacz, co to jest, Tomek.
No.
Co to jest? Mi się nie chce już.
Nie no, o nie.
Nie.
Spokojniaczki. No spokojnie.
Czy ona już ma zwrot teraz z tej skrzynki?
No ma właśnie, ma.
Dwoma skinami. Jak to jest możliwe?
Nie denerwujemy się, miła niedzielna atmosferka.
Wytłumacz mi.
A nie, dzisiaj poniedziałek.
No.
No właśnie.
Niezła niedzielka.
Co nie zmienia faktu, że...
Coś tu jest dzień do tyłu.
<laughs>
O, jeszcze MK tam wpadła. Hydrotus, daj kałacha za 50 koła, proszę. Mhm.
O.
Mhm, ciekawe.
No, starczy ci już.
Chase, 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 go, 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 go.
To są wszystko jej dajcie.
No wszystko daję. Lightning Strike może to odrobimy, czy nie?
Z Windmilla lubi polecić ten.
Co?
Wykałaczka.
No to tobie leci.
Tego. Zobaczymy.
No tak nie wiem, czy lubi.
Mi lubi.
O, uspa za 300. Nie wiem co.
Ej, mega, ja mam mega dobre dropy, widzę.
<laughs> Nie podbijaj, Tomek.
<laughs>
Już starczy.
No właśnie nie, nie, nie.
No Tomek właśnie podbija.
Aha.
Zyszyn.
To przypadkiem.
Jakimś makiem za 300. Dobra, jeszcze ten dig. Dobra.
Ło, to nie no.
No. No i powiedzcie, kochani, przyjemniacko. 2,5 i mam 6800.
To jest ostatni battle, który zrobiłaś. Ostatni.
No nie, no jeszcze jeden robię, bo wygrałam. Tak? Dobrze, to idę robić.
No.
A to może pod chłopaków zrobię teraz.
No.
Teraz tak damy tu.
Spokojnie. Jeden przegrasz, już nie, ani jednego nie zrobisz.
Damy tu. I damy tu. Proszę uprzejmie.
No.
Wrzucam. Proszę. Pita się o miejsce!
Pierwszy.
Ja spokojnie, ja mogę być ostatni.
3300. A Luxury to jest moja skrzynka. To co ty chcesz? Co ty chcesz?
Tak ci życzę.
Zaraz zobaczysz.
Wszystkiego co najlepsze.
Blue Phosphor, formę, na środeczek, Blue Phosphor, zapraszam.
Dla mnie Hodrot.
O,
Okej, AWP.
Oho.
AWP.
1200 piechotą nie chodzi, tak?
Blue Phosphor. No, dupa i kamieni kupa. Dawaj, dawaj.
Ona musi się rozgrzać. Ja to tak dałam zaczepnie ją, zaczepnie.
No. Ty zaczepnie, bo tutaj nie będzie profitu żadnego.
Ale
Matko boska.
<laughs> Tomek
I
ja nie...
zgarnie 1300 zł.
pewnie ja wygram.
Posłuchaj, ja nie mam na to wpływu, co leci, tak? O.
Oho, Sunset.
O.
O.
Oho.
Dobra, ja wam nie podbijam.
Musimy pocałować.
Go, cza, go, cza, serpencik.
No, White Lily.
Albo auk.
O
Uuu.
O, mówiłam.
jest.
Mówiłam. Mówiła ja.
Dobra tam.
Jeszcze ją podbijam.
Róbcie te bitwy, nie wiem.
No i zyszyn, no i zyszyn.
No i co?
Ile pieniędzy?
I co?
No i co?
Tak narzekałeś?
No i już nie zrobisz, już nie zrobisz.
Tak? Dobrze.
Tylko będziesz obserwatorem i będziesz patrzył, jak te pieniądze znikają z konta.
Będę obserwatorem. Oczywiście. Słuchajcie, widzowie,
Tomek robi pod nas.
Rób, rób.
ich boli po prostu ten <laughs> ostatni odcinek u Damiana ich boli po prostu, jak ich wyzerwałam, no.
Ta, boli, boli mnie także, no. Ale mnie boli.
I taka jest prawda, no, ale mnie by też bolało, no.
Ta.
Nie rozmawiajmy o tym.
Nie, nie. <laughs>
Dobra, Tomek, robię męską battle, tak?
Daj, daj. To trzeba tu...
Męska batla. Proszę.
Czyli ja nie będę mówić, to bardzo nieuprzejme zachowanie, tak?
Tak?
Bo ja robię neutralną.
Wiesz, co było nieuprzejme? Jak na 9 batli 9 razy ty robiłaś i wszystkie zgarniałaś.
<laughs>
To było nieuprzejme.
Ale widzowie ich boli, co? Boli, boli. Dobra, no zobaczymy co...
No teraz cię zaboli, ale nie serduszko, tylko kieszeń.
Tak.
Dobrze.
No i super, Tomek, no i męska batla, no i tu wszystko, no.
Teraz się wycyckamy.
Boże, że ja nie mam jakiejś tu kobiety do solidarności, no.
Nie ma i nie będzie, nie wpuszczamy nikogo.
Jestem, ja WS dwóch,
O
O, no i męska
no,
jest, o jest.
batla!
WS dwóch samców, no i ja tutaj nie mam nic do...
Męska batla, no.
Więc tak jest, tak.
No ty nic nie drobniesz, no niestety. Możesz tylko podbić jakąś awupką za tysiaczka, możesz.
Dobrze, dobrze. Tak, podbiję ci.
No.
A wupka Fate zaraz leci.
Ej, fajno dało z Luksury, no.
Mhm.
Fajno, fajno.
Niech jeszcze da, niech jeszcze da.
No da jeszcze, da coś Tomek. Jeszcze jakiegoś skina da. No Oli tą awupkę za tysiaka, żeby tutaj wiesz.
Mhm.
Nie, jej nic.
<laughs> Jej nic, aha, no dobra.
<laughs> Aha, bardzo miłe.
To jej nic.
No.
No na razie to nic.
No już nic nie doda.
No już co miała dać, to dała, no.
No ale Mace też może coś...
Nie, Mace nic nie może. O, jeszcze kalaszka.
Na kalaszek za 600.
Super. Super, super. O, a wupku jeszcze? No Mazik dał.
O mat,
Mazik
Mówiłam,
nie no.
dał.
że Mazik może dać. Ona lubi, ona lubi.
No. O, Ola, masz najlepszy skin, który ci wypadł. <laughs>
<laughs>
Ale śmieszne, no.
O, Emunia jeszcze, Emunia.
Ej, co mu tak tropi nagle?
No ja mówię, że ona już żadnego batelka nie tego.
No.
Aha.
O, Tomuś, dzięki.
O, podbija, podbija.
Podbite, ale jaka batla taka soczysta.
Skeleton Fate. Daj.
No dobra, no na plus batla, nie?
No to patrz jaki plus. Dycha do przodu. No i to się podoba się.
Przyjemniacka, przyjemniacka, rób.
No. Zrobimy zaraz znowu męską taką. Co Tomek, teraz ty se zgarniesz.
Dawaj, dawaj, bo ja muszę coś wygrać.
Dobra, dobra, już kleję. Prywatna na 3.
Zobaczymy, co Eagle da, uwaga.
Przyjemniacka taka. Dobra, zróbmy tak, Tomek, zróbmy tak.
Eagle daje Glock 18 Brass.
Proszę.
Za 68 zł.
Proszę, zapraszam.
Tomek mnie wykurzył na trzecie.
Bo Tomek
Mhm.
No niestety.
wie, gdzie będzie dropić.
Mhm.
Uuu, la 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 la. U la la. U la la.
Ej, teraz on będzie wszystko wygrywać, to jest nie
Rapaluj.
Na jak, na jak.
fair.
Ej, ziewać mi się chce cały czas, o co tu chodzi?
Nie wiem, ale możesz podbić mi coś.
Tomek ci podbijam 800 MP9.
Daj. Kurczę, no. Jeden skin tylko. Jeden skin, a może coś.
A WPK by mogła polecieć tu.
Ajajaj. W sumie jakby MP9 spłynęła.
No.
No, słabo, słabo.
Mi raz spłynęła na streamie, ale to G4 miał taki dzień, że...
Oj, no rękawiczki. Do tysiaczka może być.
Mhm.
O, ej, ej! Ej!
Wy macie szybciej. O, teraz widzę, o!
O!
Tomek ma szybciej.
<laughs> Ja mam najszybciej.
Znaczy, Damian ma szybciej. Ja mam tak jak ty, Tomek.
Tak, tak. On ma coś chyba boostowane.
I kto?
Chyba tak.
I kto?
Nie wiem, nie wiem.
No.
Co? Jak? A w sumie dobrze, Tomek, w sumie
O, ładno, ładno.
Tomek!
ladna, w sumie fajnie, no.
Bardzo ładnie.
I Tomek robi battle,
O.
W końcu.
no way!
Tylko Tomek, męsko zrób taką.
<laughs> Po tylu tych bitwach.
Zrób taką, wiesz.
Damy czadu, jak to się mówi.
No i fajnie, fajnie. Oli starszy już tych wygranych, ona się tam się nachapała.
Słuchaj mnie.
Tylko ja cię słucham.
<laughs> No właśnie. No, bo że coś pod Tokiox, tak.
To nie, to...
Dobra, poddymiłem.
Poga.
O, do Tomka dzwonią.
Proszę, proszę.
CBS dzwoni.
Za 7 koła?
Ej!
Ulala.
Tomek, nie mam takich pieniędzy.
Ej, mogę na trojaka, dwojak już nie odda.
Spokojnie, teraz ja zgarniam wszystko.
No.
Neptun daje kostkę.
Nie, Posejdona albo rękawiczki. Albo gówno.
Albo nic.
Aha.
Dobra, szpejsik. No, wczoraj coś tam sypał.
Space lubi. Space lubi.
Lubi, lubi, lubi,
No, lubi.
Oho.
lubi. Ale tak za 800 to tak słabo lubi.
Lubi, lubi. Daj mu moment.
O.
Ej, on jak narzeka i mu leci więcej.
No bo to trzeba płakać, trzeba się wypłakać se.
No, płakać, a czyja to taktyka?
O Jezu, jak nie daje,
Patrz, weź go!
A czyja to taktyka?
Boże.
No.
Boże.
Daj coś z igla.
No i Eagle tu jest decydujący.
No musi. No i zadecydował.
O matko, o
No.
No i zadecydował.
matko.
Wypłakał, no.
Ale mało, mało mi coś podbiliście, tak
A co ty byś chciał?
Bo zacząłeś płakać za mocno, wiesz?
niekoleżeńsko z waszej strony.
Niekoleżeńsko. Ja nie powiem, co jest niekoleżeńskie.
Powiedz.
Łe, łe!
Proszę.
O nie, prawie. Bayonet i Marble Fade.
Prawie.
Oho.
Dobra, Tomek, jesteś gotowy?
Dawaj.
Dobra, zrobimy takiego... No.
No dawaj, dawaj.
Przyjemniacki zrobimy.
No.
A też po męsku. Proszę. Ty jak dwojaka zawinęła szybko.
Ja to już jestem emeryt, dopiero teraz dołączyłem.
O, konduktory, ulubione skrzynki Tomka.
O matko.
No, ale one są rozgrzane od wczoraj już.
Oho!
Oho, zobacz.
Dobra.
Oho!
Ale Tomek, dobra, jesteś tam z tyłu troszkę, ale no git, git, git.
Oho.
O, oho.
Oho!
No i już Tomek na prowadzeniu i super.
Oho.
Oho!
Oho, no.
Coś te kałachy lubię strasznie.
Oho!
Fajno Tomek ci dropi, fajno.
Oho!
Ej, co tu się dzieje?
Oho.
Te kałachy to lecą tutaj.
Ej, no battle srogi będzie.
Oho!
Oho.
Nie, to nic, to gówno.
<laughs> Ale...
Dobra, i teraz M9. Formę, formę, formę.
Konduktor, go!
Nie, <laughs> nie, i się
Dobra.
O!
Nie.
zaczyna, i się zaczyna.
Dobra, daj Tomkowi!
Let's go!
Daj Tomkowi!
Let's go! Let's go!
Ale ona w Ursusa.
No nie, jej też.
Ona za
Daj
Let's go!
7 koła karambita.
Tomkowi, daj Tomkowi, daj Tomkowi.
Konduktor co daje?
Dobra.
Ej, nie, nie, nie.
Tomek, wracaj, wracaj Tomek, wracaj.
Nie wiem, kto wygrywa.
Nie dogonię jej, nie dogonię jej.
Dawaj, dawaj! Nie!
U, za ile?
Ja pierdzie,
Uuu, ale będzie bitwa.
O, proszę, proszę.
co to jest?
Ale będzie bitwa.
Kto teraz?
Nie wiem kto.
Ola, Ola.
Nie!
Ja! No i pięknie 33!
Ile to jest? 33 koła.
Ale z 7, rozumiecie, konduktor?
Aj, aj, aj.
Jeszcze jej podbiłem rękawiczkami z dupy.
A tak dobrze się zaczęło.
Ja w szoku, co konduktor. Dobra.
Nie, Tomek i ona batla robi. Co ty zrobiłeś? Co tak słabo?
No i jak to ty, co ty zrobiłeś?
No co ja zrobiłem? Ja jednego skina dropnąłem tylko.
No ale jakiego?
Ej, dobra, robię taką risky battle. Total risky, że nie mam pojęcia komu i co może oddać i czy w ogóle odda.
Aha. No super, no.
Ale my lubimy troszkę naszpącić, to proszę uprzejmie.
Big Ballery.
Jezu, za 10 koła bitwa.
Kurde, tam Big Baller jest.
Damy radę.
Daj tam, dajcie wygrać.
No.
Damy radę. No i...
Dobra, łeb w łeb.
Łeb w łeb. O!
Oho.
Do tysiaczka, do tysiaczka.
Już nie.
Nie, za 700. No a tam konduktor jeszcze. Tylko konduktor już co miał dać, to dał, to już nie da.
Oho.
To prawda.
O, Tomek.
Tomek. Ja jak zwykle nic. O, dziękuję, dziękuję ślicznie.
No, jak zwykle nic. Ja jak zwykle nic, oczywiście kałacha. Ja, gówno.
Łeb speki.
Może nie oddać, może nie... Bailey ma.
Co?
Otwierał te, mówiłam do Baileya. O, no i teraz Big Baller. Musi. Musi.
No musi, musi.
O, to jest dramat.
Yes, yes, of course.
To jest dramat.
Musi, musi.
No, ale tak. O.
No nie, jeszcze mu podbiłem.
Ulala. Ulala, ulala.
Boże.
Ale widzicie, widzowie, ponarzekał, Boże, jaka to batla, wygrywa 26, nie?
No, ponarzekał, ale no, no oczywiście, że tak, oczywiście.
Dobra, myślę, że laścik. Na laścik?
Laścik, dobra, to powiedz mi za ile?
Laścik, to za tyle zrobię.
No nie wiem, to Tomka pyta, ile ma.
Tomek, za ile?
Rób tam ile chcesz.
No, tak?
No.
O kurde, dajesz zezwolenie, pozwolenie? No dobra, to zrobimy... Tak, tak.
To musicie mi dać wygrać.
To będzie za dużo? Nie, nie będzie za dużo.
Mhm.
Chociaż. Chociaż. Dobra, zrobimy... A, zrobimy tak.
Ale szponci tam, nie.
Coś grubego.
Krótki batelek, ale jaki?
No, ale intensywny.
No jak?
Czyli krótki, ale intensywny. Mhm.
Dobra, drugi.
Proszę.
Lecymy, lecymy.
Rytia.
Proszę, proszę.
Riski ta batla.
No. Oj, oj, dobry start, dobry start.
O Boże.
Matko jedyna.
Ja nie mam siły już chyba nagrywać tego.
No, nie ma siły, no.
Oho, dobra.
Ja jest, ale
Ja też nie
Oj, oj,
jestem
mam siły, nie
oj, ale mnie
zmęczony, ale jestem
mam
głowa boli, ale
zmęczony.
siły, no.
mnie głowa.
Ja pierdzielę, jak mi
O, ja pierdzielę.
<laughs> Ale mnie głowa
dało.
Co jest?
boli.
Nie no.
Ja już nie nagrywam więcej.
Ojeju. <laughs> Nie,
O!
Nie no, dobra.
nie.
Nie nagrywam więcej z wami.
Ale się źle czuję.
Nie chce mi się. No.
Czekaj, kto?
Nie wiem. Tomek! <laughs>
Jest!
Yes!
Co?
Bum, bum, bum!
O 300!
No i super.
Esa!
O 400 zł,
No i zwyszedł.
Good, good.
nie! Dobra. No to co? No to dziękuję ślicznie, chłopaki, i pamiętajcie, kod Tokio i do zobaczenia, pa!
Dzięki, dzięki.
Pa, pa.
Hello.